Hej ludzie, z tej strony QrChuck, witam was w kolejnym odcinku z Terrarii i Zgredzie też chyba was wita, tak?
No, siemanko.
Skończ, wykorzystałeś swój limit.
Dobrze.
I dzisiaj pomyśleliśmy, że pójdziemy w prawo, bo w lewo Zgredzie już był, no to nie chce iść, okej, więc pójdziemy w... Zgredzie, gdzie ty idziesz?
Nie wiem.
W prawo chodź.
Ale ja nie odróżniam stron.
To teraz uczymy Zgredzia. Chodź w prawo, patrz, idziesz tu.
No. <gasps> Czekaj, Slima zabiję.
E, doskoczyłeś, Slima. <laughs> Slim. Ja sobie jeszcze hooka zrobię, nie wiem czy to było na odcinku. O, i chodź Zgredzie, bo obiecałem ci, że to zrobię.
I pierścionek.
Pierścień oddaję Zgredziowi. Proszę.
Jest. Arcane, coś tam, coś tam.
Dobry kurczak jest dobry.
I mam deszczowy kład, czyli płaszcz.
Coat. A to ja, ja go zostawiłem w skrzyni, więc cieszę.
Przeciwdeszczowy. No.
Gdzie ty Zgredzie tam?
Mm.
Aha, bo mi zlagowało. Dobra, no to chodzimy.
No, cie-, ciebie też.
Tak, bo to pewnie jakiś serwerowy już był. Ta trochę Terraria jest niestabilna, tamta była bardziej. Zauważyłeś Zgredzią?
No to wyszło, ta gra wczoraj wyszła, <laughs> więc się nie dziw.
No ale i tak nie będzie update'ów poprawiających jej stan.
Eee, co zrobiłem?
Eee, nie, za, nie zabudowałem cię tam specjalnie, byłeś z tej strony, jak, jak to budowałem.
Aha.
<laughs> Tylko że lag.
Spoko.
Albo błąd, nie wiem, nie, nie znam się. Czyli w tą stronę...
To był lak.
Czekaj, tu coś jest, to jest do kopania.
Patrz, a tam w tle jakiś ten jest wodospad, widzisz go tam?
Wiem, bardzo ładne są teraz tła ogólnie. Zajebiaszcze! I teraz pomyśleliśmy, bo jak wcześniej nagrywaliśmy, to nagrywaliśmy tak, o, teraz coś się zmieniło, to nagramy, teraz będziemy zabijać bossa, to nagramy i tak tylko jakby poradnikowato, ale tak let's playowo. Teraz będziemy nagrywać w miarę po kolei, praktycznie nie będziemy grać poza odcinkami, chyba że to będzie bardzo ważne. O, Ice Slime.
Właśnie, o, zimowy.
Bo to jest takie poznanie gry, że wiecie, gramy od nowa, więcej eksploracji, więcej jaskiń, więcej wszystkiego po prostu, bo... Chodź tu Zgredziu, patrz, jaskinia.
Co? O, Dungeon pierwszy. Nie pierwszy, ale...
Lodowy. Lodowy Zgredziu.
Se-
I Zgredziu już ginie.
Ej, weź mi te serce, tam jest tam.
Tam jest serce?
Okej? No, tam w prawo na dole, <laughs> ale proszę nie jedz go.
Jasne. Kłamiesz.
Chodź do niebieskiego teamu.
Na mapie mi widzisz Zgredziu.
Nie, ja cię nie widzę.
No to sobie oddal trochę. O, rzeczywiście jest tam serce, ale nie wiem czy tam dojdę. Bo tam jest, to jest ten taki, wiesz, dziwny świat. Zły świat.
Okej, oddaliłem to. Dam, dam, dam.
Postaw się pochodnie. Dobra, kopiemy, kopiemy. Jesteśmy w lodowych jaskiniach znowu, mój Boże. A mieliśmy iść w lewo.
A mój Boże.
W prawo.
A mój Boże. Prawo, lewo.
W drzewo, <laughs> hehehe, śmiesznie.
Muszę sobie jakieś E Q skombinować i mieczyk lepszy. Bo ja mam jakiś sztylet.
Szczerze, ja mam...
Sztylet asasyna.
Ja mam słabe eku, więc nie, nie, nie musisz się martwić.
I wiesz co, sprawdzałem troszkę filmików tych takich sławnych ludzi, którzy się znają podobno na terrariach.
No. No, zgrecie, no.
No, zgredzie, cześć. Yy, I oni, oni tam powiedzieli, że... Nie, nie dokopiemy się tam. Oni tam pokazywali akurat, chyba że wej... O, wejdziemy od boku.
O, tutaj jest, o, właśnie. O, śnieg pada.
O kurde, dobra, uważaj.
Co? Statua slime'ów. E, ty masz już hak, huka, już masz.
Tak, bo wiesz co, teraz się robi go trochę inaczej. dwanaście minerałów, na przykład szafir i tak dalej, wiesz, coś takiego.
Gdzie się za... A, one są w skrzynkach.
Tak, bo ja sobie wykorzystałem tylko trochę. Dobra, bijemy. I dokończę to, co mówiłem, że po prostu... Kurde, co ja mówiłem? Aha, że pokazali bossa, który... <laughs> który jest ten, chodzi o tą królową pszczół. I on jest bossem takim, wiecie, na poziomie przedhardmodowym. Więc na spokojnie go kiedyś sobie tam rozwalimy, tylko jeszcze nie wiemy w którym odcinku. Chodź tu Zgredzie, jak możesz.
Nie mogę właśnie. Nie mam tych do podsadzenia się.
O kurde, ja pochodni nie mam, dobra, będę sobie musiał dorobić.
Ja mam płodny akurat.
No widzisz, jak my się dopełniamy, chłopaku. Eee, nie bij mnie. To podsadź się tu jakoś i po prostu się przejedzie.
Mm. Właśnie, czekaj, muszę wykopać śnieg.
A wiesz co, szczerze, to tu nic takiego nie widzę. Dobra, ja tutaj się cofnę, bo tam nic nie ma. Idziemy w głębiny Zgredziu.
Nie, no weź, chodź do tej, do tego niebieskiego teamu.
Aha, no tak. Yy, niebieski.
O, ja cię widzę tam na tej mapce.
No.
Co tu jest? Y, o, jakiś ru-, jakaś ruda.
To jest tin. Bo to jest zamiast koperu, na każdej mapie się powinno generować inne. Jeszcze jest tungsten, platyna.
Aha.
Wow. Nie pamiętam, co tam jeszcze było.
Mm. Idziemy głębiej czy do góry?
Wiesz co, myślę, że dzisiaj powinno, powinniśmy tak troszkę pozwiedzać mapę u góry, bo było, wiesz, w poprzednich nagraniach.
O, co, co to tutaj jest? Wykopię. O, kurczę, ktoś tam strzela. Ej, jest ten. Ten, ten drewniany domeczek.
O, zajebiaszczo. Uważaj!
O!
O! Myślałem, że przytankuję za ciebie.
To jest pułapka, pas.
No, przytankowałem. Chodź, patrz. Lodowa skrzynia.
Czekaj. Czekaj, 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 czekaj.
Ja ją tylko... <gasps>
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Moje, moje, moje. Pokażę ci, co mogę z tym zrobić później.
Moje, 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 moje. Nie. Co tam masz?
Czekaj, Zgredzio.
Wezmę te, mm, wezmę tutaj obrazki.
Łyżwy! Hihi.
<laughs>
Serio, łyżwy w tym są.
Fajnie.
Tylko to się zakłada pewnie jako buty.
Wezmę tutaj, pozbieram te itemki.
Nie, to się... Ej, i mam jeszcze coś takiego, jak to, to ten, chmura w butelce, tylko to jest Blizzard, czyli...
No. Aha.
To mi pozwala na coś takiego, na taki inny skok, bo to teraz jest pełno tych skoków różnych.
To weź mi daj to, ty masz haka, nie?
Ale nie. <clears throat> Patrz. To taki tylko wyższy trochę skok daje.
Uuu.
Nie wiem, czy zbierasz ten tin, ale pozbieramy, będziemy mieli dużo, bo jesteśmy bogacze. Okej, zabrałeś obrazy, nie?
Mhm, wszystko.
Okej. To przyjemnie, bo wiesz, z nich można później sobie, jak będziemy domki już budować, to ładne, bo ta to jest taka baza tymczasowa.
Yy.
Ale zbieraj tam z Gredzią.
No, no, no. I zrobimy tę, tą bazę na końcu tej mapy, nie?
Tak, musimy.
Przy oceanie.
Właśnie dlatego postarałby się teraz pozwiedzać trochę i sprawdzić, gdzie jest dokładnie dungeon, bo zanim byśmy się chcieli osiedlić.
No.
I jak to wygląda tam za dungeonem?
To robimy za chwilę. Tepamy się. Nie, nie tepamy się, bo ja nie mam tepa.
Ja chyba mam już, ale...
A skąd?
Ze skrzyni, Zgredzio ze skrzyni. Uważaj, slime.
Spoko.
Myślałem, że, że ja go będę bił, a ty... No dobra, nie wiem. Ciekawe...
O, tu coś... Nie, dobra.
O, patrz, mogę się normalnie poruszać potem dzięki łyżwom. A tak to bym się ślizgał.
O, a ja, a ja się muszę... A ja się ślizgam. Teraz normalnie zbieram hajs, a nie tak jak wcześniej. <laughs>
Zgredzio, anty-cheater. Nic tam nie ma.
Da się pływać? Nie, nie da się.
To co jest Zgredzio?
O kurde, ej. <laughs> Nie no, co...
O! Emeraldy. Dobra, chodźmy może jednak do góry, co?
QrChuck, wybaw mnie.
Nie potrafię.
O, czekaj. Sam się wybawię. Patrz.
Kurde, muszę się nauczyć korzystać z tej butelki.
Jest. Ej, co mnie tutaj uderzyło?
Kurde.
What? What? Tracę po jednym H P cały czas, jestem w tej zimnej wodzie.
Bo jesteś... Nie masz już tlenu.
Nie. Ej.
Nie, już ci dochodzi H P z tego co widzę, bo...
I tam coś jest na dole. Ice Bat. I to się świeci.
A tam, a tam, beta, beta.
Nie topesz.
Dobra, Zgredzio, ja już wychodzę.
Co? Co? Co to było?
Nie wiem. Nie mam pojęcia, nie znam się, jestem zjebem. Kurde. Dobra, wyskoczyłem. Zgredzio jesteś?
No, no, no.
To chodź, idziemy.
Ej. Chyba, chyba dednę albo coś. Nie wiem, co zrobić.
Nie, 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 wyjdź stamtąd jak możesz, bo ja, wiesz, ja już idę w prawą stronę i chciałbym, żebyś żył jednak.
Spróbuję stąd wyjść.
Gdzie tu jest przejście dalej? Fajne są te nowe akcesoria.
Nie, ja nie mam szans stąd wyjść.
No to nie wiem, co zrobisz.
Albo, moment, mam piętnaście ice bloków. Chwila.
Musisz mieć jakieś szanse, przecież tam się do coś wykopać chyba, nie? Zgredzio bez szans. Nie! Jezus. Dobra, przeżyłem, przeżyłem.
Okej. I tu muszę wyskoczyć tak. O, jest, wyskoczyłem. Jestem mistrzem terrariów. Dobra, śnieżny biom też widzę mamy. To spoczko, ale przydałby się jeszcze Crimson. I mniej trochę korupcji by się przydało, bo widzę, że tu jest jej sporo.
No, no.
Co ty Zgredzie tak godujesz? Nie ma go.
Jestem.
Aha, to cześć, cześć Zgredź. Wow, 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 spadłbym. Kurde, dobra. Nie będę tak krzyczał, bo mi się przycisza mikrofon, a później jeszcze ciężko mi się ogarnia to dźwięk, jak już jest taki raz głośny, a raz cichy. Muszę to kompresować, a to też trochę trwa. Zależy jeszcze od pliczków, ale Terraria akurat mało waży. O i tu jest już taki swoisty biomik śnieżny, kawałek takiego normalnego. O, chyba się normalny zaczyna. Znaczy w miarę normalny, bo te drzewa są jakieś niepokojąco inne.
<laughs>
Chodź, Zgredziu, chodź. Ja tu znalazłem.
Patrz. Ej, spójrz na czat.
Mm.
Śpię z rybkami.
Mają z ciebie bekę, Zgredzio. Pozwoliłeś im na to, żeby się z ciebie śmiali. Rozumiesz? Rozumiesz, na co pozwoliłeś?
No. No. Rozumiem.
Nie jesteś godzien ze mną nagrywać.
Dobra, ja tam już idę do ciebie.
Masz dwa i pół tysiąca metrów, a teraz nie jest tak łatwo się poruszać, bo nie masz, wiesz, itemów takich ogólnie, Boże.
No, właśnie. Bo kto je ma?
Dobra, czekaj chwilę.
Bo kto je ma? No kto?
No i y, nasze postacie na nagraniach, które są pozostałe...
Kurczuk. O, przypomniałeś mi, cicho.
Nie wchodź na te postaci, <laughs> ani mi się bać. Znaczy na nich możemy sobie pograć tak dla fanu, wiesz, że garnąć co jest dalej. Co by nie było złym pomysłem.
Ale...
Ale co, ale, co, ale, już ale.
Ale nie, nic, nic, <laughs> nic.
Ale nie przenosimy itemów Zgredziu. Się rozumiemy, mam nadzieję.
Dobra.
Tak? <laughs> Taka cisza.
Yy, tak.
Skrzyżował palce.
Yy, tak.
No, widzicie. Jakby co, to ja nie czytowałem, to tylko Zgredzio sam.
Nie kłam, weź nie kłam.
Czyżbyśmy tu mieli...
Skąd? A myślisz, że skąd ty miałeś w E Q pięćdziesiąt tysięcy platinumów? Kto cheatował?
Tak, to byłem ja. Zbierając je po twojej śmierci sczytowałem.
Skąd byś to nie miał? O nie, jestem na korupcji, teraz nie, nie mogę przejść dalej.
Musisz, przecież powinieneś móc jakoś przelatywać przez to.
Przelatywać.
Czyżby nad nami była... O, fajnie by było, jakby tu była pustynia, bo może by się faraonowe cośki znalazły. Z chę...
Faraonowe?
Tak, z chęcią bym sobie zabrał. <laughs>
Tutenhamonowe.
Sam jesteś ham.
Tu ten ham...
Tu tamten ham.
Monowe!
Oj, zgredzio giniesz.
Nie, ja nie mam szans przejść bez haka.
No wiem. To idź sobie zrób. Może tam będzie piętnaście któregoś z tych materiałów, które są potrzebne.
O, no to tam jest chyba. Bo widziałem tutaj, czekaj. Tutaj jest...
Ty cholerne slajmie.
Yy...
Okej, ja idę dalej w prawo.
czternaście szafiru bez jaj.
A nie wiem, czy nie mam przypadkiem przy sobie szafiru. Chyba mam, bo widziałem, że świeczki mogę zrobić szafir. Dobra, znalazłem dungeona, czyli w prawą stronę jest dungeon. Okej. Yy. I wiesz, że w tej wersji Terrarii można mieć peta Dungeon Guardiana?
No. Wiem, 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 widziałem, widziałem.
Zajebiste. Świetny pomysł w ogóle z tymi petami. Ciekawe, jak się ich oswaja bez zabijania tak za bardzo, no to nie wiem. Czy jest jakaś możliwość?
Ja bym... Wiesz, jakiego peta wziął?
O, szajze.
E, o, <laughs> Blood Moon.
Biom oceaniczny. Zaraz do ciebie wrócę.
Kurde, dzwonią mi na Skype'a.
To odmów. Jeszcze przez...
Prawie bym kliknął dodaj do rozmowy.
O Boże.
Ale jednak nie dałem.
Dobra, cofam do ciebie z Gredzią. Shit! Co tu się dzieje?
Atakujo!
Tak w ogóle podpowiem wam takiego małego spoilera, że na hard modzie już jest inna wersja Blood Moona, coś takiego jak zaćmienie to wygląda mniej więcej, bo wiecie, jest księżyc, za nim jest słońce. Przychodzą wtedy przesrane moby, bo ja na hard modowym eku miałem z nimi niezły problem. Yy, takie po tysiąc H P na przykład za jednego mobka jest. Spoczko. Dobra, teraz możemy tam zejść, bo mamy chwilę, okej. Patrz, woda zrobiła się czerwona.
Patrz, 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 patrz. Dźgnę go, dźgnę go! Dźgnąłem go.
Gwiazdeczka gdzieś leci, ziom.
Ja mam tak ściszone te dźwięki, że prawie nic nie słyszę.
O cholera, cholera. Dobra. Zgredzio, idź sobie zrób miecz, ja tu będę na razie ogarniał.
No właśnie mam jakiś sztylet dziadowski, nie wiem.
To jest początkowy sztylet, który dostajesz wraz z wejściem do gry. Chodź, wbijamy do góry. Ogólnie zajebisty koncept z tymi linami. Fajnie się po tym spina i w ogóle jest.
No, no, no. I można sobie tak zrobić do piekła, tak jak...
Zgredzio... No, elewator taki fajny.
O, mam tu miecz, massive. Czekaj, to jest miecz, czy, czy to nie jest miecz?
Broadsword albo...
Nie jest miecz.
Broadsword sobie znajdź.
To nie jest miecz. To jest short sword, aha, krótki miecz.
Nie, nie, shortsworda nie rób. Broadsword potrzebujesz.
E, o, broadsword jest. To jest to. Okej. Mamy tu kogoś, jakiś sklep?
E, nie. Moglibyśmy mieć, ale nie robimy go na razie.
Muszę mieć hajs. Mm, i Clothier.
E, do kowadła. Co tu ciekawego mamy? Dobra, zobaczymy sobie tak.
Mm.
Nic ciekawego, szczerze powiedziawszy. Dobra, nie będę nic robił w takim razie.
Silver ore.
<clears throat> Moglibyśmy też pomyśleć...
Mam te ice chest. Patrz, patrz.
Słucham. Prę. Moglibyśmy tak troszkę pomyśleć o tym, żeby na przykład pójść w tą stronę i tam na tej górce, która jest tutaj, zbudować by można było jakieś takie podstawowe domki dla tych N P C-ów, a najwyżej później by się ich i tak przeniosło, bo tu jest dosyć równy teren.
No. Weź mi tu pomóż. A! A!
No już idę, idę.
A!
Chociaż tutaj można by się i tak osiedlić, wiesz?
Patrz, patrz, patrz. Patrz, mam cheata na... Nie, dobra, jednak nie.
Dobra, to wiesz co, jednak tu się osiedlimy, my się nie za dungeonem, bo tu jest taki równy teren, a za dungeonem jest pustynia sama, więc na pustyni raczej mieszkać nie chcę. A to jest dosyć ładny teren.
A... Aha, a ocean?
Ocean odpada, bo wiesz, tam raczej nie wybudujesz nic ładnego, a poza tym też ataki się nie, nie opłacają żadne.
No. No to tak jak wcześniej, na środku mapy mieszkamy.
Tak, ale budujemy ładnie, to jest różnica.
Ja sobie zbuduję moje, mój dom jabłkowy z jabłka.
Nie, z Gredziem mieliśmy budować ładnie.
No.
<laughs> Wiesz, że to był żart.
Dzięki.
Budujesz okropnie.
Patrz, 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 patrz.
Wiesz, że możesz stąd strzelać tak samo.
Nie mam bumerangu.
To mogę ci oddać, bo mi on niepotrzebny.
O, zaj. O, szkieletron. Nie, to nie szkieletron.
Masz jeszcze szakle. O kurde, chodź, bijamy. Masz szakle i załóż sobie. Przyda ci się troszkę obrony więcej, zawsze jest.
Chwila. Muszę je zabić.
Spoczko.
Aaaa! Weź, weź mój hajs.
Nic nie. Yy, znowu platinumy podniosę i co wtedy?
Nie, dobra, to ja idę po mój hajs. Nie, nie bierz ich.
Wezmę.
Moje platinumy, nie.
Bo, patrzcie, o golda je, o golda miał. To jest cheat.
No, nie, mój gold. Wszystko, co miałem, selnąłem, a ty mi wziąłeś...
Nie. O, mamy Lensa, ale Lens nam i tak niepotrzebny, bo możemy przyzwać w każdej chwili tego bossa. Zwanego oczkiem. Ciekawe, czy jest jakiś nowy drop, bo właśnie ze szkieletrona mi wydropiła księgę.
To ty już walczyłeś ze szkieletronem?
Yy, na postaci, którą mieliśmy z innych nagrań. I na innym świecie.
Ale na tej mapie?
Nie, nie na tej mapie, no co ty.
Aha.
Mapa do nagrań, ty wiesz, ja mam szacunek do takich rzeczy. Spokojnie, Zgredzie.
No.
Spokojnie. Yy, nadal brakuje jednego do, wiesz, do hooka.
Nadal jest Blood Moon, czy nie? Czy White Moon? Nie, nadal jest Blood Moon.
<laughs> To znowu z tym White Moon. To ty tam zobacz, Zgredzie. Kurde, na nagraniach tak wolno przesuwa, to jest dosyć nieprzyjemne. Czy wkurzające raczej.
Co one mają na tej głowie? <laughs> Jakieś U F O? What?
Jakie U F O?
No te zombie.
A to są slajmy, wiesz? Teraz porobili tyle tych rodzajów, że...
Z kosmita z Bentena.
<laughs> Sam jesteś kosmita z Betem. Boże. Jakie porównania w ogóle. Trzeba będzie magazyn niedługo zrobić, bo... O, jeszcze świeczki.
Weź mi pomóż, ej, bo mnie gonią.
Nie pomogę ci.
A.
No dobra.
Pomóż, pomóż, pomóż. Gonią mnie.
Ale co ja ci poradzę z Zgredzie? Ja mam słabe rzeczy.
Gonią.
O, jakby ich gwiazdka trafiła, to by ich zabiła na hita.
Serio? Ta z nieba.
No, gwiazdka dużo zadaje, no.
Ja mam gwiazdkę, rzucę w nich. Żartowałem.
Dobra, cofaj, cofaj, bo tam koruptory już idą. Znaczy nie koruptory, tylko Eater of Soul.
Koruptor.
Ja ich tak nazywam, bo... Ty patrz, gdzie się zombiak dostał, jak nas nie było, no. Co za człowiek.
Mhm. Co za cheater, jak on tu wszedł?
Nie wiem.
One, one mogą po tych linach chodzić, czy nie?
Patrz, co nam przyleciało. Mój Boże.
O.
Ile ich się spawnuje w te noce.
Uuu. Uuu.
Poszarane.
Słabo.
Kurde, dobra. Eee, one odlecą, prawda? Kurde, boję się ich. Eee, schowam to do skrzyni jakiejś. Tutaj mamy gwiazdki chyba. Tu jest tak, dobra. Żel. Żel kropka p l. Dobra, gdzie jest moje drewno? Tu jest me drewno. Me drewno.
No patrz, co one robią, no patrz, co za dziady jedne.
Zgredzio, uciekaj! Ła, uciekaj, Zgredzio.
Wchodzą mi tutaj. Wchodzą.
Zgredzio, wiej stamtąd.
Wchodzą. Nie, ja je zabiję, patrz. O, teraz już nie będę tak dedał. Jestem hardcorem.
Co to było?
What? <laughs> Co to było? Nie wiem.
<laughs> To był krzyk zwycięstwa, zabiliśmy, jej!
<laughs> A!
Ła, Zgredzio, helpaj! Dobra, udało mi się, jakoś go wypchnąłem z tym stary, nie wiem jaki mam knockback w tym, ale... Dobra jest ta wieżyczka, którą właśnie stoisz, bo tutaj raczej nic nie wejdzie, a my sobie możemy wbijać.
No, nic nie wejdzie.
Co co chodzi, a nie co lata, Zgredzio, pomyśl trochę.
Tutaj...
Dobra, dożyjemy do końca tego Blood Moonka i chyba będziemy kończyć odcinek, bo już jest dwadzieścia minut.
Już?
Tak, Zgredzio.
What? Mi się wydaje, że dopiero pięć minut.
To jest Terraria. Zakochałem się w tej grze. Ja mam takie, wiesz, takie marzenie, żeby mieć kiedyś sto odcinków z tej Terrarii, żeby jednak ten jeden dwa nie był ostatnim update'em.
No i być królem w lolu, no.
Co?
Nic. <laughs>
<laughs> Chcę być królem LOL. Zgredzio, kiedy LOL na Black Hole Teamach?
Yy, czekaj, tydzień jeszcze, no, wytrzymaj. Tydzień, nie, nie tydzień. Do października, do trzeciego sezonu wbiję trzydziesty level i be-, będzie ten. Czyli w listopadzie. No.
No, dobra.
No.
Skoro tak uważasz.
No.
Yy, Zgredziu, jaką masz tę zbroję tam w ogóle przy sobie?
Wow! Nawet woda jest czerwona.
<laughs> Zgredziowi dziewczynki z szafy uciekają.
<laughs>
O beka. Ja walę. Zgredzio, schowaj się się. Jak nagrywam.
Do szafy z powrotem.
O mój Boże.
Do szafy mówię.
Wiesz co, mam pomysł, że zrobię sobie żelazną zbroję.
Nie jedz, moje żelazo zostaw.
Nie. A tobie dam moją zbroję, Zgredzio, nie chcesz tego?
Nie, bo ty masz kaktusową, a ja bym chciał.
Kurde, brakuje mi jeszcze paru. Nie.
A to jak nie chcesz kaktusowej, to ja sobie ją założę jako widok.
Nie, dobra, możesz mi dać, bo ja bym chciał, o. <laughs>
O Boże. Dobra, chodź to jeszcze zbierz te spod... Kurde, czekaj. Leginsy dostajesz kaktusowe, masz. A ja muszę poczekać trochę na moje żelazo.
O.
Chyba że, chyba że w skrzynce jest możliwość...
Tak fajnie.
Zgredzio, daj mi otworzyć. Kurde, nie mogę przepalić.
Jest, mogę mieć... Jest, silver, silver. Już nie mogę, tylko hełm mogłem zrobić. What?
Z czego?
No ze srebra i nic więcej już nie mogę. O, miecz. Ze srebra zrobię jeszcze, patrz.
Smutno.
Patrz. Widzisz?
Ale Zgredzio, po co ci srebrny miecz?
Srebr, srebrny.
Przecież ty ma... Kim ty jesteś? Magującym, czy kim ty będziesz?
Nie, ja już nie jestem tankującym.
A kim teraz będziesz?
Tankującym. Nie no, wojownikującym mnie już nie interesuje.
Tankującym.
Będę ranged, będę wszystkim, kim się da, oprócz maga.
Dobra, Boże, przestań z tymi dziećmi z szafy.
Mag ciągle dodałem.
<laughs> Okej, no to tak.
Tak to jest.
Tak. Dzięki za oglądanie. Był z nami Zgredzio i jego dzieci z szafy. Tak.
Tak.
Cześć Zgredzio, dziecko z szafy jeszcze może się odezwać. Chwila ciszy.
Odezwij się. Dziecko z szafy, odezwij się.
Cicho Zgredzio.
Odezwij się.
Cicho Zgredzio.
O, odezwał się.
<laughs>
<laughs>
Boże, to było debilne.
Dziecko, odezwij
Już nic, już nic nie mów. Dobra, dziękuję bardzo wszystkim.
się. Dawaj, że cię krzycz.
<laughs> Wielkie dzięki za obejrzenie tego odcinka.
Dawaj, że cię gonię.
Dzieci z Gredzia, wysyłajcie monety na numer zero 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 z Gredzio.
Teraz mam jeszcze jedno słówko co do tego, do tych latających koruptorów. Rozprawiliśmy się z nimi bardzo łatwo i...
That was easy.
Wyczerpałeś limit, masz bana. Do usłyszenia i cześć!
Nie, <laughs> znowu mam pana. Pa, pa!